Co to jest omen, nie wiem, co to słowo znaczy, ale to ja je tylko znam, bo syn diabła miał taki pseudonim. W sensie Adaś, taki mały, syn Andrzeja, miał pseudonim Omen, a Andrzej, jego ojciec, miał pseudonim Diabeł. I historia Omena, nie? Z patologii dziecięcej. Siedzi u babci na kolanach, babci alkoholiczki, i babcia buja go tak na nodze i mówi mu na ucho: idź do dziadka i mu powiedz, że jest starym chujem. A Omen miał wtedy chyba ze cztery latka. Tak coś mi się świta. Pobiegł szybko, usiadł dziadkowi na kolanach i mówi tak: a ty stara kurwa. Ha, ha! Taki kurwa finał przygody Omena. No patologia w chuj, nie?
No i chuj.